Z 1800 roku, a w 1900 roku pierwsza jak gdyby tutaj działalność była produkcja łóżek żelaznych. Potem były produkowane walce, a w 1937 roku, jeżeli mnie pamięć nie myli, zaczęła tutaj być produkcja pana Kazimierza Szpotańskiego, który oprócz zakładu, który był na Kamionku, przejął tutaj tę budowlę i zrobił tutaj fabrykę aparatów elektrycznych. To działało do końca II wojny światowej. Nie tylko była to działalność przemysłowa, ale też pan Kazimierz Szpotański słynął z tego, że był bardzo dobrym pracodawcą i że tutaj przygarniał też bardzo dużo ludzi z ruchu oporu i stąd z tej fabryki nocą żołnierze podziemia jak gdyby na takie akcje się wybierali. Po wojnie oczywiście, jak w tamtych czasach, wszystko zostało znacjonalizowane. Zaczęło tutaj działać państwowa firma, państwowe zakłady, które zostały w 83 roku wykupione przez firmę ABB. Te hale tutaj zabytkowe, dzisiaj zabytkowe, jeszcze wtedy nie, już były wyłączone oczywiście z produkcji i tutaj jak gdyby one niszczały. W 1998 roku nasz udziałowiec kupił te hale od ABB i od początku chciał tutaj zrobić centrum handlowe. W 2005 roku te hale zostały wpisane do rejestru zabytków jako tkanka, która powinna zostać zachowana, co też jak gdyby stwarzało bardzo duży opór jeszcze wtedy, żeby cokolwiek z tym zrobić, ponieważ konserwator zabytków się sprzeciwstawiał jakimkolwiek zmianom. Była to też długa droga z naszej strony, żeby jednak przekonać władze i konserwatora, żeby zmienić plan zagospodarowania, żeby to przystosować, bo w międzyczasie jeszcze przyszła ustawa o wielkopowierzchniowym handlu, która też jak gdyby nakładała na inwestora całkiem inne Reguły gry, a więc trzeba było zmienić plan miejscowy, najpierw studium, potem plan miejscowy, żeby cokolwiek jak gdyby z tymi halami zrobić. Na szczęście 3 lata temu nam się udało całą tą procedurę administracyjną zakończyć i dojść z konserwatorem do konsensusu, żeby jednak zachowując tą tkankę, która istniała, modernizując ją oczywiście w pewnej części, ale dać tutaj szansę, żeby powstało to centrum handlowe. No i dzisiaj mamy ten podium.
Tak, jeżeli chodzi już o historię, jak już przy tym jesteśmy, to może zaczniemy właśnie od tej idei rewitalizacji zabytku w tą nową część, w nowe centrum piękno handlowe. I oddaję głos w takim razie panu Piotrowi Kuczyńskiemu z Kuryłowicz.
Witam Państwa serdecznie. Chciałem przede wszystkim gorąco podziękować za zaproszenie na tę konferencję i powitać Państwa w imieniu pani profesor Ewy Kuryłowicz, która nie mogła dzisiaj wziąć w niej udział i zastępuję ją w ten sposób. Idea projektowa tego budynku powstała przy współudziale pana architekta Arkadiusza Chamielca z naszej pracowni na etapie prac realizacyjnych i projektu wykonawczego współpracował przy tym kierownikiem tego projektu był pan Michał Tęskny. Rewitalizacja i połączenie funkcji handlowej współczesnej z budynkiem zabytkowym jest zawsze bardzo dużym wyzwaniem dla projektanta. To jest zadanie niełatwe. Należy tutaj zaznaczyć, że praktycznie w Warszawie nie mamy takiego przypadku, ani w jej okolicach. Może w Konstancinie jest oczywiście papiernia, tak? I tam jest ta podobna sytuacja, w której niemniej jednak przeważającą częścią jest obiekt zabytkowy. Tutaj zadaniem architekta i ideą było stworzenie centrum handlowego o określonej powierzchni z wykorzystaniem części jej powierzchni przez adaptację budynku zabytkowego. Centrum handlowe znajduje się w bardzo ważnym dla dzielnicy miejscu. To jest miejsce, które ma szansę, i taka była również nasza idea, stworzyć z tego miejsca prawdziwe, żywe, organiczne centrum Dzielnicy. Skrzyżowanie głównych ulic, czyli ciągu prowadzącego komunikacyjnego z koleją dojazdową miejską do Warszawy, w poprzek ułożoną ulicą, która jest głównym właściwie ciągiem komunikacyjnym dzielnicy, stworzyła warunki pozwalające pomóc temu miejscu odzyskać i uzyskać status centralnego punktu Wawra. Projektowany budynek nasz i zrealizowany składa się z dwóch części. Podstawowym zadaniem dla nas było znalezienie pomysłu i na wzajemne relacje między tymi dwoma budynkami. Z jednej strony mamy bardzo piękny, zabytkowy, stary budynek fabryczny, który dzięki staraniom, no najpierw naszym, ale później przede wszystkim wykonawców i inwestora został przepięknie odrestaurowany. Zrewaloryzowane zostały w nim te wartości, które pozostały, a trzeba przyznać, że pozostały całkiem szczęśliwie. I z drugiej strony mieliśmy za zadanie znacząco zwiększyć kubaturę i powierzchnię handlową tej przestrzeni poprzez dobudowanie nowego budynku. Zastanawialiśmy się, czy ten nowy budynek ma konkurować, czy on ma nawiązywać do istniejącej fabryki Szpakowskiego. Uznaliśmy, że należy wybrać jakąś drogę pośrednią, ale przede wszystkim nie stworzyć wrażenia, w którym stosunkowo duża, przylegająca do fabryki kubatura jest dla tego starego, zabytkowego, pięknego obiektu przytłaczająca i spowoduje jego zniknięcie w odbiorze. Dlatego część nowa została zaprojektowana w sposób odzwierciedlająca pewne elementy starej architektury, ale z użyciem zupełnie nowoczesnych, absolutnie współczesnych technologii i materiałów. Część stara, która z początku miała, ja nie widzę slajdu, więc nie wiem, co jest wyświetlane, ale jest ok. Część stara, która była układem dwóch hal fabrycznych połączonych trzecim fragmentem w kształcie w rzucie litery H, została przez nas rozszerzona poprzez wybudowanie Dwóch elementów spajających te hale ze sobą i w ten sposób w centralnej ich części powstało to miejsce, w którym będzie można spacerować na zakupy, wewnętrzny pasaż przeszklony częściowo od góry. Wszystkie elementy zabytkowe, te wartościowe, czyli cegła murów, kolumny, konstrukcja stalowa starej hali zostały bardzo pieczołowicie odrestaurowane i absolutnie zachowane w stanie, w którym były pierwotnie kiedyś w tej fabryce, oczywiście pełniącą wtedy inną funkcję. Nawet lampy, które tam wiszą w części handlowej, są oryginalnymi, odnalezionymi lampami, które ocalały bardzo burzliwe powojenne czasy tego obiektu. Z drugiej strony mamy dobudowaną dużą przestrzeń kubaturową o trzech kondygnacjach, mieszczącą funkcje handlowe i na ostatnim piętrze funkcje usługową. One ze sobą są połączone skrzyżowaniem dwóch pasaży. Z jednej strony mamy pasaż handlowy w części starej, który nawiązuje bardzo kształtem i swoją przestrzenną kompozycją do istniejących hal. Z drugiej strony w nowej dobudowanej części mamy wysoki, dwukondygnacyjny pasaż o zupełnie innym wyrazie architektonicznym, ależ żeby właśnie uniknąć tej konfrontacji, który z elementów w tej przestrzeni wspólnej jest ważniejszy, zdecydowaliśmy się, że ten pasaż współczesny będzie bardzo estetyczny, będzie jasny, biały, neutralny i w żaden sposób nie chcieliśmy stworzyć sytuacji, w której on krzyczy i wywołuje kontrowersje, że jest konkurencyjny do części zabytkowej. W pasażu w części współczesnej staraliśmy się również bardzo dobrze odzwierciedlić kształt i zarys istniejących hal zabytkowych. One jak gdyby wbijają się do ściany, w ścianę zewnętrzną tej części nowo dobudowanej, a styk pomiędzy tymi elementami został delikatnie podkreślony i otoczony szklaną fasadą, tak aby uniknąć dość brutalnego w sumie z momentu Przenikania się formy tradycyjnej, zabytkowej z formą współczesną. Jeśli chodzi o elewację budynku nowo dobudowanego, to chcieliśmy w jakiś sposób oczywiście podkreślić spójność tych elementów, tak odmiennych przestrzennie i funkcjonalnie. I okładzina z blach, która stanowi elewację, którą zresztą tutaj możemy widzieć przez okna, została poddana perforacji od prostokąty, które bezpośrednio są przeniesieniem cegieł fabryki Szpotańskiego z dokładnym ich wymiarowaniem, czyli te otworki w blasze są odbiciem jak gdyby lustrzanym cegieł, autentycznych, prawdziwych cegieł użytych do budowy fabryki. Wspomnę jeszcze, że w budynku mieści się kilka fragmentów, które musiały być odbudowane, odrestaurowane, w ten sposób odtworzone, jako że uległy zrębowi czasu dość poważnemu. Zostały one odbudowane z cegły, która była oryginalna, w tym sensie, że została z różnych miejsc odnaleziona i ona została odczyszczona, odrestaurowana, ale jest to autentyczna, prawdziwa cegła, która była historyczna. To nie jest cegła, która była wypalana obecnie. Układ funkcjonalny wnętrza to Państwo będą mieli okazję oczywiście zwiedzić i obejrzeć. Tak jak powiedziałem, mamy dwa główne pasaże, które krzyżują się, tworząc razem jak gdyby literę L, bardziej może T. Po obydwu stronach tego pasażu w starej części mamy stare istniejące hale, w których odbywają się, w których zmieszczą się sklepy, odbywa się handel. W nowej części sytuacja jest podobna, tamten pasaż jest od strony starych hal, w związku z tym po jednej stronie tylko znajdują się przestrzenie handlowe, one są na dwóch kondygnacjach, połączone są ze sobą schodami ruchomymi, połączone są windami. Trzecia kondygnacja budynku nowo projektowanego, dobudowanego mieści bardziej funkcje usługowe. Tutaj widzimy, już pojawił się fitness, pojawiło się jakieś miejsce do pozostawienia dzieci w czasie zakupów. Oczywiście budynek posiada miejsca parkingowe, ich jest, nie pamiętam cyfr, łącznie 306, z czego jest na terenie 130, 160 kilka w garażu podziemnym.